Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym gościmy u kolegi Jarosława Staniszewskiego w miejscowości Kuźmice Koźmice Wielkie, właśnie Koźmice Wielkie.
Koźmice Wielkie.
Kolega, znaczy gościmy może z tego powodu tutaj u kolegi Jarka, ponieważ chcemy go zaprosić do nas na Dni Otwartych Drzwi na wspólnym gołębniku Giewont. Jakie tam jeszcze będą, że tak powiem, atrakcje, to będę to w innym filmie mówił, ale w każdym razie kolega Jarek u nas będzie gościł w niedzielę 22.
Tak jest.
I tak, wiadomo, cel naszej wizyty no to jest taki, że kolega Jarek tutaj osiągnął moim zdaniem fenomenalne wyniki na skalę oddziału, okręgu, regionu, no i oczywiście też Polski, nie? Może tutaj o wynikach to więcej kolega Jarek powie, żebym coś nie przekręcił.
Okej. Witam wszystkich hodowczynie i hodowców z całej Polski i nie tylko. Lotuję w oddziale 199 Nowa Huta od 2 lat. Przenieśliśmy się w kilku, stworzyliśmy swoją sekcję Wieliczka, no i przyłączyliśmy się do oddziału Nowa Huta. Wyniki, jakie osiągnąłem w 2018 roku i w 2019, tak jak Janek już tu powiedział, moim zdaniem są dosyć fajne. Wiadomo, że każdy chciałby lepiej, ale uważam, że jest i tak dobrze, bo zdobyłem w 2018 roku supermistrza oddziału na stare gołębie i na młode. W młodych wygrałem praktycznie wszystko, bo wygrałem i w typowanych, i z całości. Miałem 3 lotniki, pierwsze na oddział na komplecie konkursów, czyli 5 wkładałem, 5 konkursów. Także dosyć fajny sezon.
Ale na skalę okręgu, regionu
W Polsce byłem 85. przodownikiem w kategorii młodych.
Na młode.
Tak, w 2018 roku.
W okręgu?
W okręgu, jeżeli dobrze pamiętam, byłem 6. albo 8. przodownikiem.
O, to fajnie.
Nie chcę teraz tak strzelać.
A w okręgu ilu hodowców?
Ponad 900.
No, czyli w granicach 1000 hodowców.
W granicach 1000, tam jest 900 chyba 30. Nie chcę też teraz, ale
No ale w okręgu Kraków musimy powiedzieć, że lotują tacy hodowcy jak Paweł Mendrysa,
Mendrysa, tak. Jest Robert Oraczewski, no jest wielu, wielu wybitnych hodowców, którzy w Polsce też wysoko, że tak powiem, się plasują.
z którymi też rywalizowałeś, nie?
Tak. No, rok 2019 uważam też bardzo udany, może nawet lepiej, większe mam sukcesy niż w 2018 roku, bo po raz kolejny zdobyłem supermistrza na gołębie stare w oddziale. Trochę tutaj na młode niestety mi się nie udało, ale to ze względu na to, że po 4 lotach byłem z typowanych gołębi na drugim miejscu.
a z całości byłem na pierwszym.
Myślałem, że przez to, że ja ci gołębnik zrobiłem.
<laughs> Nie, przez to nie.
<laughs> Także to super.
W każdym bądź razie, no niestety trafiłem do szpitala i wróciłem, no i widziałem, że te gołębie po tym czwartym locie są troszeczkę, że tak powiem, w złej formie. No ale czasu już nie było, żeby cokolwiek włożyłem.
No zdarza się. No może powiedzmy tutaj o tych gołębiach dorosłych, o tych sukcesach, bo tu generalnie o to nam chodzi, żeby tutaj przedstawić te wyniki, no to...
Tak. Tak. Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o gołębie stare, no to tak jak powiedziałem, zdobyłem po raz kolejny supermistrza. Oddział
Czyli już drugi rok z rzędu supermistrz w oddziale, nie?
drugi, tak jest, w oddziale.
O, ładnie.
W każdej kategorii na podium, w maratonie wygrałem mistrza. W GMP byłem drugi, jeżeli chodzi o rok 2019. Jeżeli chodzi...
Pomocnik też widzę rośnie.
Jest pomocnik, tak.
<laughs> Także dobrze.
Także w okręgu zdobyłem, dzisiaj mieliśmy rozdanie nagród, zdobyłem powiedzmy te z tamtej strony, tak?
Czyli te puchary są z dnia dzisiejszego? Aha, te wszystkie.
Mistrza w maratonie w okręgu.
Zespół lotników widzę też drugi wicemistrz.
Drugi wicemistrz zespołu lotników, później mieliśmy, tutaj jest Open, tak, jest też drugi wicemistrz.
Kategoria Open, drugi wicemistrz też.
Tu będzie mistrz okręgu kategorii maraton.
Tak, i to masz koeficjent 39,58, czyli przypomnijmy, jaki to jest w Polsce wynik.
Tak jest. W regionie mam czwarty wynik, a w Polsce jestem czwartym przodownikiem, czyli siódmy wynik w Polsce, jeżeli chodzi o maraton.
Siódmy, no to super, super. No uważam, że fenomenalny wynik. Ale może tutaj powiedz kolegom
No uważam też. No i w GMP jeszcze chciałem powiedzieć, jestem 299, także załapałem się w tym roku w tej 300, więc jest fajny wynik, cieszę się bardzo też.
we wszystkich tych gdzieś tam na tych listach się pojawia nazwisko twoje. Na pewno. No ja osobiście uważam, że super. Też w oddziale powygrywałem wszystko praktycznie, można powiedzieć, i młode, i dorosłe to, no ale jeszcze do takich wyników na skalę Polski muszę chyba troszkę popracować.
Ale jesteś blisko, także.
<laughs> Jest, no, także ten. Ale może teraz, bo wiadomo, że wiadomo, co się kryje za tymi sukcesami. No ciężka praca i dobre gołębie to wszyscy wiemy, no ale może tu przedstaw kolegom, jakie linie, jakie szczepy tych gołębi zrobiły dla ciebie ten wynik, czyli powiedzmy do tej drużyny tego, powiedzmy, czwartego przodownika Polski to wchodziło ile?
Tak. Okej.
4 gołębie?
Trzy gołębie po dwa konkursy.
3, 3, 3. I z jakich one, powiedzmy, szczepów się wywodzą?
To znaczy tutaj mam jednego gołębia od kolegi Mariusza Jarnickiego z Wrocławia. Pozdrawiam. Jest to samica z 15 roku, a ona się wywodzi ze świętej pamięci Kojaka z Olimpijczyków.
Ale ona bezpośrednio uczestniczyła jako lotnik w tych mistrzostwach? Czy...
Bezpośrednio uczestniczyła jako lotnik. Ona jest u mnie od młodego.
Mhm.
Lotowana, bo my się zawsze wymieniamy. Tak jak się z tobą w tym roku wymieniłem, tak samo z nim co roku się wymieniam gołębiami.
To za rok mój będzie pewnie w tej drużynie.
No i one Pewnie tak.
<laughs> Dobra, a kolejny gołąb, drugi?
Drugi gołąb jest to od, powiedzmy, po gołębiach z Krzyżówki. Tutaj jest dwóch hodowców. To jest starszy już hodowca, którego też bardzo mocno i gorąco pozdrawiam. Maksymilian Wanczura, on mieszka w Chojnowie. To jest tam Legnica. A połączony ten gołąb był z samicą od Krystiana Porady z Niemiec, którego też bardzo gorąco pozdrawiam. Większość gołębi właśnie też mam od niego, gdzie się przyjaźnimy od wielu, wielu lat i ma rzeczywiście bardzo, bardzo fajny materiał, bo on ma stare linie gołębi jak Van den Abele z linii Blixena, Louis Van Hove, które ja sobie bardzo cenię, gołębie, Szelensy i Desmety.
Mhm.
I oprócz tego doszedł jeszcze mi jeden gołąb, na którym też mocno oparłem hodowlę, to był Verkamen.
I kolejny?
On był powiedzmy bardzo mocno spokrewniony na ten stary, tak.
To ten stary Verkamen, o którym żeśmy mówili, który wywodzi się z gołębi Marka Rzepki, tak?
Tak, to był w 2000 bazowym, był, bo go już nie mam niestety, był bazowym gołębiem, ale dzieci są rewelacyjne i w połączeniu z tymi liniami gołębi bardzo fajnie one się sprawdzają.
Czyli on jest takim bazowym gołębiem rozpłodowym tutaj u ciebie. Aha. No ale dzieci po nim masz. A o tym trzecim my nie powiedzieli w tej drużynie, czyli z tego Verkamena starego wywodziły się
Trzecim to jest tak, bezpośrednia córka, ona jest, tak jest, ona jest z 13 roku i to ona rok w rok, te maratony, gdzie są upały, gdzie jest pod wiatr, on był połączony właśnie z Louis Van Hove od Krystiana Porady samicą.
tego starego Verkamena, tak? Mhm.
I ona jest właśnie z tego połączenia. To też nie jest przypadek, bo jej brat, który też był z 13 roku, niestety w tamtym roku jastrząb mi go zabrał na jesieni, był w poprzednim oddziale też najlepszym lotnikiem oddziału. Na 14 wkładań miał 13 konkursów.
No ja też może tak dodam taką ciekawostkę, że właśnie po tym starym ostatni ten młody znajduje się u mnie i on też, i ta samica była matką, była sparowana na pierwszy lęg z gołębiem od Roberta Zbuda z wnukiem Mustanga, przepraszam.
Mhm. Tak.
No i ten gołąb też zajął mi pozycję, dziecko ich, czyli córka tego twojego, drugie, drugie i siódme miejsce, nie?
Dokładnie tak. Tak.
Połączona z tym Robertowym gołąbkiem.
Także one są naprawdę, to jest twarda rasa i fajnie one pasują na inne gołębie. Nie?
Także tu no widzimy, że ten. Dobra. To może też powiedzmy o tym, co przygotowałeś do nas właśnie na te dni otwartych drzwi.
Kiedy będziesz u nas gościł, no to obiecałeś, że coś z tych gołębi do nas przywieziesz, nie?
Przywiozę. Tak, tak, tak. Ze względu troszeczkę też na czas, jaki mam coraz bardziej ograniczony, bo jak widać, mam synów, który ma jeden 8 lat, drugi ma 2 latka.
Widzimy właśnie nam tu towarzyszą cały czas przy kamerze.
Tak, tak, cały czas towarzyszą przy kamerze.
<laughs>
Więc zostawiłem sobie 15 młodych dla siebie, późnych młodych. No ale niestety może być, bo na pewno będę miał mniej czasu w kolejnym roku.
Wiem, czyli wszystkie te 15 będzie przeznaczone na sprzedaż.
I te młode chcę, tak, po prostu je sprzedam.
Czyli one wszystkie będą do wglądu u nas, na tej powiedzmy imprezie, ale jeżeli wiadomo, nie znajdą tam nabywców, no to te gołębie też wstawimy później na giełdę gołębi, nasze gołębie, bo ja już obiecałem tu Jarkowi, że wstawimy, także te gołąbki będą dostępne na giełdzie, jeżeli po prostu, tak jak mówię, bo nie wiadomo też jaka ilość tych hodowców nas odwiedzi, ale w każdym bądź razie serdecznie zapraszamy, bo wiadomo, będzie można oglądnąć, wziąć do ręki, porozmawiać z Jarkiem, może Jarek coś zdradzi, techniki lotowania, bo obiecał, że coś powie, także <laughs>
Dokładnie tak. Tak. Dokładnie tak. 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 Pewnie, że tak. Znaczy nie, ja zawsze jak ktoś do mnie dzwoni, to jeżeli, musimy sobie powiedzieć, jeżeli hodowca ma troszeczkę pojęcia o lotowaniu gołębiami i będzie wiedział, o czym ja mówię i to sobie poukłada, to jest szansa, że będzie latał fajnie. Ale jeżeli ja słyszę, że czasami rozmawiam też z hodowcami i mówi, że on jeszcze przed lotami zgubił 70% młotków przy oblotach, to coś tu już jest nie tak, nie?
no to już jest ciężko. No ale to ja to właśnie się przyznam, bo no, ale właśnie <laughs> jak o tym niuansie mi powiedziałeś, to mi się przypomniało, w jaki sposób my też troszeczkę tą znajomość zawarli, jak właśnie ten projekt lotowy, że tak powiem, który ja kiedyś miałem, że tak powiem, no wiem, ale przedyskutowaliśmy z tobą i właśnie razem znaleźliśmy taki powiedzmy <laughs> rozwiązanie, to troszkę tu, to troszkę tu.
Więc, ale to są takie niuanse, nie? Tak. Zmodyfikowaliśmy i dyskutowaliśmy długo, tak.
Popracowaliśmy, przyznam się, 2 sezony nad tym, no bo to był nie jeden rok, bo 2 sezony.
Dokładnie tak.
No i jak widzimy, u mnie były efekty może nie aż takie fajne jak u ciebie, ale widzę, że u ciebie są naprawdę fajne efekty, także to co powiedziałeś, że jeżeli hodowca coś ma w głowie, no to można to dopracować i można kogoś naprowadzić na fajną drogę.
I u mnie są. Dokładnie. Tak.
No, w naszym przypadku my się akurat obaj naprowadzali, ale jak widzimy, efekty były fajne.
Wiadomo, że trzeba... Dokładnie.
Także ja też jestem zadowolony, że po prostu, że cię spotkałem, że udało się nam, bo i troszeczkę znacznie na pewno ty podszlifowałeś ten projekt lotowy, troszkę też ja, no myślę, że jest efekt, no także
No i efekt jest, tak? Czyli gołębie walczą, szybko się odbudowywują, z lotu na lot, czy to jest upał, czy nie upał, one sobie dają radę, więc te produkty, których używamy, które żeśmy, tak jak mówię, pewne rzeczy żeśmy wyrzucili razem, przełożyliśmy, dołożyliśmy coś innego i efekt jest fajny.
no radzą sobie, no. Ja myślę, że to nawet dosyć szybko nam się udało, bo w ciągu 2 lat praktycznie ten, no ale to co powiedziałeś, no troszkę ty na swoich gołębiach testowałeś, troszkę ja, we dwóch jest szybciej zawsze to opanować, nie?
Tak, tak. Tak, ale nie, tak. Tak, tak, dokładnie tak.
Także tak jak mówimy, jeżeli któryś z hodowców będzie chciał coś na ten temat się dowiedzieć,
Idź do Ignacego, Ignacy ci da ciasto. Daj mu ciasto, zamknij drzwi. Proszę.
Mhm.
Kolega Jarek będzie gościł u nas, myślę, że podpowie, tak jak obiecał.
Tak. Mhm. Chciałbym przedstawić może, wezmę kilka, bo przyniosłem tylko kilka tych gołębi, powiedzmy tych młodych.
Troszkę może z tych, które będą u nas.
Tak, to jest akurat młody gołąb, który jest bratem mojego lotnika z 2018 roku, gdzie jego brat, powiedzmy, zdobył 14 na 14, tak? Czyli 14 razy był koszowany.
Mhm. Brat jego.
To jest brat z tego roku, tak, to jest po gołębiach, tak jak powiedziałem, ja sobie zostawiłem po najlepszych lotnikach i po rozpłodowych, ale po najlepszych, tak?
To jest po gołębiach rozpłodowych. Ale te 15 to będzie wszystko po A, też... Aha, rozpłod... Wiem.
Czyli to jest brat lotnika. A tutaj mamy następnego gołębia, który jest synem lotnika mojego.
Może tak skrzydełko rozłóż, pokaż mniej więcej kolegom jak.
One mają, tak jak mówię, to one mają 2, 3, 4 piórka.
Wiadomo, to są jesienne dopiero, nie? Ja też zauważyłem, to też musimy dodać, że obrączki niektóre są stare, no po prostu brakło ci obrączek, żeby ktoś nie myślał, że to stary.
Tak, tak. Nie miałem już obrączek i ten...
Zresztą po budowie, po tym można zobaczyć, nie?
Nie, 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 nie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Także to na pewno...
Ale może nie będziemy się rozgadywać. Jeżeli ktoś z hodowców, tak jak mówili, są zainteresowani, to na pewno nas odwiedzą i sobie wybiorą, ale może z tych lotników dorosłych coś przedstaw.
Tak. To znaczy tak, tu bym chciał pokazać jeszcze gołębie.
Bo te dorosłe nie będą.
Franiu, dziękuję.
No bo czekaj, bo nam tu kolega może wypuścić.
Iguniu, Iguniu, weź zabierz Franka, zabierz Franka, proszę.
Młody hodowca.
Tutaj mamy... Jasiu już oglądał tego gołębia
No ten jest fenomenalny z budowy. Filmem.
przed filmem i chciałbym pokazać na przykład, no to są gołębie z linii Szelensa, tak? Ten sam jest, no jak każdy widzi, no to jest budowa.
No nie fenomenalny, jak piłeczka.
Jak to widziałem na jednym z filmów, już nie będę mówił, kto pokazywał, że Chińczycy tak badają gołębia, więc no one takie wszystkie są.
Ale mnie to...
Także budowa fenomenalna,
Super jest naprawdę. Mięsień to aż pływa.
to będzie jedno dziecko na pewno z tego gołębia, będzie jedno dziecko, tak, po tym samcu też, to jest też oryginalny Szelens.
Czyli po nim dziecko jedno będzie. Przypomnijmy, to jest numer 887, nie?
Tak.
DV06344 z rocznika 17, także
Z 17 roku. I to jest od Krystiana Porady, gołębie oryginalne.
super.
Także tutaj czy skrzydło, czy budowa, czy mięśnie, no mięśnie to one mają jak Herkulesi.
Fenomenalny gołąbek.
Z tego też będzie samiczka, podobna jest do niego, tylko może nie ma aż tyle białego.
Czekaj. Franciszek wypuści.
Tak, Franek zaraz nam tu wypuści, będą latały po pokoju.
Ops. A to jest...
To jest tak jak mówię, tak jest, to jest z tych gołębi.
No to też z tych piękny widzimy, jakie uskoki.
Tu jest kolejny samczyk, gdzie będzie...
A to miałeś połączone z tym, któregośmy przed chwilą oglądali? Nie.
Nie, ten samiec jest z Vandenabele samicą.
To jest samczyk. A to jest samczyk.
To jest z moją bazową, tak, był samicą, którą, ale mięśnie mają.
No, fenomenalny. Jak, no to mówię, aż pływa.
No takie mięśnie mają, nie?
Byłby kotlet piękny.
Byłby. <laughs> Zdecydowanie tak. To jest gołąb od Jurka Koźlika, to jest Mulemans razy Jansen. I tutaj jest troszeczkę krwi Flora Verworta, nie?
O, to też jakiś nerwowy.
Z Finekę. I on był naparowany z samicą. To jest z Verkamena. Też będą dwa niebieskie poszły na ojca.
Też fajny. Ale po nim też będzie dziecko, tak?
Będą dwoje, a on w tamtym roku dał mi młotka, który miał 5 na 5. Drugi lotnik oddziału. Ten gołąb.
No to super. Nie no, ładny, ten też jest fajny.
Tak. A to jest samiczka, to jest ona, tam jest Jaguar razy, już nie pamiętam jaka była. Jak to potrzymasz na chwilkę.
Nie no, to może szczegóły to już będziemy, tak jak, no, na miejscu będzie ten, już nie będziemy tak zanudzać tu kolegów, tylko chcieliśmy kilka przedstawić.
To już szczegóły będą w rodowodach, ja je wypiszę, bo mi się... Tak. Pokazać, jakie to są gołębie, tak? Także to na pewno będzie...
Super, no nie, no ja zauważyłem, że te gołębie u Ciebie są naprawdę utrzymane fenomenalnie. No budowa gołębia to jest masełko, można powiedzieć.
No teraz no musi być. Tak.
Naprawdę rzadko się spotyka takich hodowców, żeby tak były te gołębie utrzymane, także no fenomenalne.
I tutaj też można powiedzieć, że się sprawdzają, bo
Gratuluję utrzymania, bo super. No to widzimy, jakie są efekty, nie?
ja z Jasiem nie mówiliśmy, ja z Jasiem się w tym roku wymieniliśmy. Miałem 3 gołębie od Jasia, zostały mi 2 i jeden na ostatnim locie z okręgowym 400, nie pamiętam, 440 chyba 5 do mnie na gołębnik było. Był czwarty u mnie na gołębniku albo piąty, już nie pamiętam, także fajnie.
To był z tego właśnie 13, 16 ten stary mój lotnik, który już właśnie w tym roku został przeniesiony do rozpłodu.
Tak. Dokładnie tak.
No ale
Także bardzo fajny gołąb, się fajnie zapowiada. I dzwonię do Jasia, czy go włożyć, mówię, bo będzie taki dosyć upalny i odległość. Mówi, włóż, on to lubi. No i rzeczywiście ten gołąb lubi.
no bo te ciężkie, te właśnie gołębie, no.
Było ciężko i fajnie się sprawował. Także, no i ja Jasiowi też dałem 7, zostało 5, z tego co mówiłeś.
No właśnie. 5 chyba zostało, no 5 jest, 5.
No.
Znaczy jeden w ogóle zginął koło domu, a jeden tylko na lotach z tych, no także fenomenalnie, no dwa mają chyba 5 na 5, no jeden jest trzecim lotnikiem oddziału, jak żeśmy patrzyli, drugim, przepraszam, nawet drugim lotnikiem oddziału.
Także też fajnie. Tak. Drugim lotnikiem. Także myślę, że to jest fajny materiał dla kogoś, kto zaczyna albo dołożyć do swoich gołębi.
No nie no, ale to wiadomo, ja powiem szczerze, miałem 140 młodych uchowanych do lotu, no też udało mi się wywalczyć mistrza w dwóch kategoriach i z całości, i stypowanych. No ale statystycznie z tych 7, 6 uczestniczyło w lotach i 5 jest po lotach, czyli jeden tylko zginął. Jeżeli to procentowo patrzeć, to powiedzmy 5%, a ja ogólnie zgubiłem, zostałem po lotach 91 gołębi, czyli zgubiłem powiedzmy jakieś 35%, no także procentowo Jakby to porównać, to twoje zwyciężyły z moimi, także że jest okej.
Tak naprawdę jeden zginął. Tak. No ale nie, jest materiał, wymieniamy się. Ja mam kilku takich zaprzyjaźnionych właśnie hodowców, to się wymieniamy o tych gołębiach.
Ale też może teraz, no, skoro już mówimy o tych młodych, bo jakby ktoś z hodowców chciał od ciebie młode nabyć, to jest taka opcja, że ty na wiosnę coś sprzedaż jest też.
Jak najbardziej tak, pewnie, że tak.
To może powiedz numer telefonu, jakby ktoś chciał sobie zamówić.
Zadzwoni wcześniej, powie mi i nie ma problemu. Więc tak, mogę.
Podaj, możesz podać numer telefonu? To podaj może, żeby...
535 400 625.
Także tutaj, jeżeli ktoś by chciał na wiosnę z Jarkiem jakieś młode sobie tutaj nabyć, czy tam się coś dowiedzieć, to można pod ten numer dzwonić.
Zapraszam. Tak.
Tak jak mówię, te gołębie będą dostępne u nas na tych dniach otwartych drzwi, które będą 21 i 22, czyli to jest sobota i niedziela w najbliższy teraz nadchodzący weekend.
Drugi. Sobota i niedziela. W czasie. Mhm.
No i myślę, że tam też będziemy gościć hodowców, którzy uczestniczyli na WG Giewont. No i z okolic zapraszamy naprawdę wszystkich chętnych, którzy chcą tutaj poznać Jarka, porozmawiać. Tam będą i też gołębie moje i różnych innych hodowców. To też jeszcze, tak jak mówiłem, na dodatkowym filmie wszystko opowiem.
I chętnie pomogę. Jeżeli ktoś będzie chciał, to nie ma problemu.
No. Myślę, że tyle, nie będziemy dłużej, że tak powiem, kolegów zanudzać.
Tak.
Także zapraszamy na Giewont.
Dziękujemy bardzo. Życzymy zdrowych, wesołych świąt i zapraszamy do uczestnictwa na WG Giewont oczywiście.
O, to też.
Ja też zgłoszoną mam drużynę, także możemy porywalizować.
Także można z tobą rywalizować. <laughs>
Zobaczymy, jak się spiszą moje gołąbki.
No, to pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy jeszcze raz, dziękujemy.
Super. Dziękujemy bardzo.
Dobry lot.
Dobry lot.